Siema. Witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. Tym razem odcinek znowu dla posiadaczy i właścicieli samochodów marki Ford Focus MK2, Ford Kuga, Ford C-Max, Ford Mondeo MK4, Ford S-Max oraz Transit MK7. Dla tych wszystkich, które posiadają radia w tym kształcie oraz te prostokątne, zarówno z czerwonym, jak i zielonym podświetleniem. Słuchajcie, w tym przypadku, jak widzicie, niestety radio zakodowane i nie znamy kodu do radia. Jak możemy sobie poradzić z tym? Słuchajcie, kod można nabyć w wielu miejscach lub gdzieś tam wygenerować, ale tak, podstawą do tego jest numer seryjny urządzenia. Żeby poznać ten numer, albo trzeba zdemontować radio, tam na obudowie będzie wlepka, na której będzie numer seryjny. Numer seryjny zaczyna się od litery M lub V, po którym następuje 6 cyfr, albo też jest drugi sposób, taki łatwiejszy. Słuchajcie, naciskamy, jeżeli już nam miga tutaj code, naciskamy przyciski 1 i 6, przytrzymujemy i czekamy. Będą różne ciągi znaków, aż na koniec będzie taki właśnie z literą M albo V. Zrobimy sobie wtedy zdjęcie, a u nas to będzie akurat screen. O, widzicie, numer mamy akurat. No to zaraz na podstawie tego numeru będziemy mogli sobie pozyskać nasz kod do odblokowania. Jak to zrobić? Między innymi w moim filmiku jest podane też, jak się wprowadza kod, to tam też możecie wpisywać swoje numery seryjne, ale i również w tym odcinku to w miarę możliwości będę Wam tam podawał kody do Waszych radii. No cóż, zaraz sobie wygeneruję kod na podstawie tego, co tutaj mamy. Numer, jak widzieliście, V jakieś tam, zaraz sobie obliczymy kod. Kod do tego radioodtwarzacza już mamy. No niestety nie było książki serwisowej, więc musiałem to pozyskać inaczej, bo akurat auto jest troszeczkę z dala od papierów. No i dobra, żeby wprowadzić kod, no to tak jak już wspominałem w tamtym materiale, pierwsza cyfra tutaj będzie siódemka, więc 7 razy naciskamy jedynkę. Druga cyfra to 6. Trzecia cyfra to jest 0. Czwarta cyfra też jest 0, więc 10 razy musimy nacisnąć. I do zatwierdzenia piątka. Jak widać, radio już gra.
Także odblokowane. Całość zajęła dosłownie chwilkę i nie trzeba zdejmować dekoru, wyciągać radia, bo to no niestety te zaczaski lubią się połamać czasami. To jest raz, a druga rzecz, że nie chce się lecieć czasami po torksa i odkręcać czterech śrubek. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o odblokowanie radia fordowskiego, wprowadzenie kodu i w ogóle poznania numeru seryjnego bez demontażu radia. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!